Miłego oglądania życzy TEL-KAB, dostawca telewizji Ultra i światłowodu w Twoim domu.
Kulturalny blok lokalny telewizji TEL-KAB. Dzień dobry, witamy Państwa w kolejnym odcinku naszego programu. A dzisiaj gościem naszego odcinka pani Amelia Werys-Grabowska, dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury Kamyk w Pruszkowie. Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry, witam się z państwem.
I gościmy w Kamyku, bo jesteśmy w sali audytoryjnej w Centrum Dziedzictwa Kulturowego i ta sala służy Wam na co dzień.
Tak, dokładnie tak jak pan redaktor powiedział, sala audytoryjna jest przez nas wykorzystywana i tutaj przeznaczana przede wszystkim na nasz Uniwersytet Trzeciego Wieku. Tutaj co tydzień nasi słuchacze się gromadzą licznie bardzo, ale również sala audytoryjna służy nam do organizacji wydarzeń kulturalnych. Są to mniejsze koncerty, mniejsze występy, także to taka przestrzeń, w której ta kultura się tworzy i taka przestrzeń, w której pokazujemy kulturę.
Przejdziemy teraz do innej sali, znacznie większej, do sali widowiskowej, która też tutaj się mieści. A to dlatego, że za nami piękne wydarzenie, piękny jubileusz, 50-lecie Miejskiego Ośrodka Kultury Kamyk w Pruszkowie. Więc powspominajmy sobie teraz, jak pani już z upływem czasu wspomina to wydarzenie.
Szanowni Państwo, no, jubileusz 50-lecia instytucji, jej istnienia to naprawdę bardzo, bardzo poważne i przedsięwzięcie, i wielkie wydarzenie dla całej naszej instytucji, dla wszystkich pracowników, zarówno tych, którzy teraz tworzą instytucję, jak również tych, którzy kiedyś tworzyli. Sama organizacja tego wydarzenia była dla nas poważnym i długim przedsięwzięciem. Planowaliśmy to wydarzenie oczywiście z dużym wyprzedzeniem. W tej chwili jesteśmy no, już prawie 2 tygodnie po tych obchodach, więc można powiedzieć, że te pierwsze emocje opadły. Natomiast no, w naszej pracy cały czas jest intensywnie, ponieważ już tydzień po, czyli w weekend kolejny i teraz tak naprawdę do końca grudnia tych wydarzeń kulturalnych jest u nas bardzo Dużo. Więc z wielką radością, z wielką ulgą również, można powiedzieć, zamknęliśmy 50 lat i otworzyliśmy kolejną kartę historii instytucji.
I o tym sobie też porozmawiamy, ale zostańmy jeszcze chwilę przy jubileuszu, ponieważ przygotowaliście na ten jubileusz takie piękne okolicznościowe statuetki, które zostały przyznane osobom, które wniosły dużo w organizację, w działalność Miejskiego Ośrodka Kultury Kamyk, wszelkim instytucjom, które z wami współpracują. No i wśród tych nagrodzonych jesteśmy też my, czyli telewizja TEL-KAB, za co bardzo jeszcze raz dziękujemy.
Tak, jest to, uważam, wyróżnienie i tak chciałam, żeby telewizja TEL-KAB poczuła się wyróżniona. Wyróżnienie przyznane dlatego, że tak naprawdę od początku swojego istnienia Miejski Ośrodek Kultury Kamyk był wspierany przez tutaj Państwa telewizję. Jesteście z nami i byliście i mam nadzieję będziecie na wielu wydarzeniach. Będziecie nam towarzyszyć, no i oczywiście przekazywać to, co tworzymy tym, którzy w danym momencie czy na danym wydarzeniu nie mogą być z nami. Więc ja jeszcze raz dziękuję bardzo i oczywiście gratuluję również tego wyróżnienia. Te statuetki zdecydowałam się przyznać również osobom, czyli wieloletnim pracownikom. Instytucja, tak jak mówimy i tak jak wiemy, oczywiście obchodzi jubileusz 50-lecia, ale przede wszystkim w instytucji to nie mury, to nie miejsce, ale przede wszystkim tworzą ją ludzie. I ludzie, którzy przygotowują wydarzenia, którzy pracują każdego dnia na to, żeby właśnie Państwo czy nasi odbiorcy mogli korzystać z tych wydarzeń i z naszej oferty. I te statuetki to jest właśnie ukłon i podziękowanie dla tych osób, które swoją pracą, swoją pasją i sercem tworzyły przez lata tą instytucję i w niektórych przypadkach nadal tworzą.
To jeszcze do podziękowań za tę piękną statuetkę, to jeszcze dodam takie zapewnienie, że polecamy się na przyszłość.
Dobrze, będę pamiętała i my również vice versa.
Kamyk jest wszędzie tam, gdzie dzieje się coś ważnego dla miasta Pruszkowa, dla pruszkowian i też właśnie takie wydarzenie za nami, bo drugi pruszkowski jarmark bożonarodzeniowy i tam mocno swoją obecność właśnie daliście znać, że jesteście.
Tak, w tym roku również byliśmy jednym z organizatorów drugiego jarmarku pruszkowskiego.
Zaznaczyliście.
Bardzo się cieszymy, że możemy wziąć udział w tym wydarzeniu. Jest to, można powiedzieć, taki plener zimowy. Zawsze wydarzenia plenerowe No, wymagają tutaj na pewno wzmożonych sił organizacyjnych. W tym roku naszym wkładem, czyli wkładem Miejskiego Ośrodka Kultury, było przygotowanie sceny, przygotowanie oświetlenia też Urzędu Stanu Cywilnego, także te piękne świąteczne kolory, to właśnie specjalnie dla Państwa. Natomiast jeśli chodzi o występy sceniczne, na tej scenie wystąpili w tym roku i uczestnicy naszych zajęć wokalno-muzycznych, wystąpił zespół Pruszkowiacy. Zaprosiliśmy również pruszkowskich seniorów, amatorski zespół, który współpracuje z nami, który również występuje na różnych ważnych wydarzeniach miejskich. Także postanowiliśmy przygotować taką ofertę ludzi ważnych dla Pruszkowa i tych, którzy również z nami właśnie współorganizują i tworzą różne wydarzenia. Natomiast zwieńczeniem tych artystycznych występów i tej części scenicznej był występ Ani Malaciny Karpiel, góralki z Podhala, która tutaj wyśpiewała nam i kolendy, i pastorałki razem z podhalańskimi muzykami. Także było mocno świątecznie i po góralsku.
Kulturalny blok lokalny zawsze tradycyjnie wychodzi w poniedziałek. Ten odcinek też właśnie wyszedł w poniedziałek, więc za nami weekend i to był taki koncertowy weekend, jeżeli chodzi o działalność Pruszkowskiego Kamyka. Dbacie o tradycję świąteczną. Mam tutaj na myśli miniony właśnie tegoroczny przegląd kolęd i pastorałek, ale następnego dnia w niedzielę też był koncert świąteczny, więc może zacznijmy od tego przeglądu.
Tak, przegląd kolęd i pastorałek to projekt wieloletni i w ramach tego przeglądu prezentują się wokaliści, przede wszystkim wokaliści w różnych odsłonach. Zapraszamy tutaj w kategorii zespoły rodzinne, soliści, zapraszamy też chóry, także jest to takie dość duże wydarzenie i ważne dla naszej instytucji. Wstęp na to wydarzenie zawsze jest wolny, więc tutaj też można powiedzieć, że chętne osoby, chętne i tych wrażeń muzycznych, ale również tego, żeby pobyć w takiej świątecznej atmosferze, mogą zawsze tutaj skorzystać z tej propozycji. Natomiast ten weekend, tak jak pan redaktor powiedział, mocno tutaj mocno pielęgnujemy i tradycję, ale też jesteśmy osadzeni w tym klimacie świątecznym. I właśnie ten drugi koncert, był to koncert uczniów i uczestników zajęć pani Danuty Kutczyńskiej. Jest to koncert i propozycja świąteczna wyjątkowa. Od no, tak naprawdę już trzeci rok w naszej propozycji jest. Pani Danuta jest instruktorem zajęć muzycznych w naszej instytucji.
I każdego roku przygotowuje piękny program świąteczny.
Pełno wydarzeń kulturalnych działalności Kamyka, no bo przecież tym żyjecie, na to pracujecie, aby wydarzenia kulturalne cały czas były. W 2025 50 lat minęło już, w 2026 51 rok działalności, drugą pięćdziesiątkę zaczniecie, więc już są jakieś plany na jakieś wydarzenia kulturalne na ten nowy rok 2026?
Tak, planów jest bardzo dużo. Tak naprawdę my tutaj martwimy się o to, żeby miejsca w kalendarzu nam starczyło na te wszystkie wydarzenia, które chcielibyśmy zrealizować. Z takich stałych już pewników w naszej ofercie to będą to oczywiście wernisaże, będą to oczywiście koncerty mniejsze i większe, takie, gdzie będziemy prezentować dorobek i umiejętności uczestników zajęć na pewno, ale również będziemy zapraszać do Kamyka, czyli tutaj do sali audytoryjnej, jak również na koncerty plenerowe artystów profesjonalnych, artystów znanych, prezentujących różne nurty muzyczne, także na pewno każdy w tej ofercie muzycznej naszej znajdzie coś dla siebie. Na pewno będą kontynuowane projekty warsztatowe, które cieszą się u nas bardzo dużym zainteresowaniem, więc warsztaty dla dzieci, warsztaty międzypokoleniowe, warsztaty dla młodzieży i warsztaty dla dorosłych. Podczas wakacji zbliżających się również będziemy przygotowywali ofertę wakacyjną, to też będą warsztaty. Na pewno będziemy Państwa zapraszać na koncerty plenerowe, takie mniejsze i większe. To są projekty, które cieszą się naprawdę ogromnym powodzeniem i tutaj ja z radością i z dużą satysfakcją mogę powiedzieć, że nasze koncerty plenerowe czy też muzyczne gromadzą naprawdę ogromną publiczność. Jeżeli spojrzymy głębiej na statystyki, które musimy prowadzić jako instytucja kultury, nasza oferta naprawdę rozkwita, Państwo przybywacie do nas coraz liczniej i mamy też ogromny odzew właśnie od naszych odbiorców. To wszystko robimy dla Was, więc i dla Państwa właśnie. Więc jeżeli odzew jest pozytywny, jeżeli ta frekwencja naprawdę jest imponująca, to my wiemy, że idziemy w dobrą stronę i obiecujemy jednocześnie, że będziemy tutaj dalej rozwijać ofertę i te propozycje kulturalne, które dla odbiorców naszych są atrakcyjne i ciekawe.
Propozycje kulturalne, wydarzenia kulturalne to jedno, ale działalność Pruszkowskiego Kamyka to też zajęcia artystyczne, które prowadzicie. No i tutaj jest szeroki wachlarz możliwości.
Tak, jeśli chodzi o zajęcia artystyczne, to są przede wszystkim zajęcia cykliczne. W naszej ofercie od lat są zajęcia wokalne, muzyczne. Tutaj dzieci, młodzież i dorośli kształtują swoje umiejętności i szlifują swój warsztat wokalny, muzyczny. To są zajęcia prowadzone przez wieloletnich instruktorów, które cieszą się ogromnym zainteresowaniem i powodzeniem. Później uczestnicy tych zajęć mają możliwość prezentowania się podczas właśnie różnych wydarzeń artystycznych, wydarzeń i naszych kamykowych, ale również wydarzeń miejskich. Także ta muzyka jest bardzo ważną częścią naszej oferty. Mamy w naszej ofercie również zajęcia plastyczne. Zajęcia plastyczne i pracownie, które przyciągają również bardzo dużo chętnych osób. Tutaj w przeważającej większości są to zajęcia dla dzieci i młodzieży, ale bardzo prężnie też działa u nas grupa, gdzie swoje umiejętności szlifują seniorzy i osoby dorosłe. Tutaj też organizujemy wernisaże dla nich i też mogą prezentować swoją twórczość nie tylko na samych zajęciach, nie tylko swoim rodzinom, ale również osobom, które odwiedzają naszą instytucję. Są oczywiście zajęcia taneczne w naszej ofercie. Jeśli chodzi o taniec, to jest to taniec nowoczesny w wielu odsłonach. Jest to balet dla młodszych dzieci i zajęcia z tańca towarzyskiego również.
Jak Państwo widzicie i słyszycie, praca w pruszkowskim Kamyku to praca na pełnych obrotach, ale ten czas wolny też od czasu do czasu musi być, aby odpocząć. No to teraz takie pytanie, pani dyrektor, co robi Amelia Werys-Grabowska, kiedy odpoczywa od pracy?
Co ja robię? No, tych chwil, kiedy mogę złapać oddech, jest tak naprawdę bardzo niewiele, więc jeżeli mi się taki moment trafi, to bardzo się z niego cieszę i bardzo go pielęgnuję. Co ja robię? Bardzo z takich może codziennych czynności i rzeczy, które lubię, które mnie relaksują, to bardzo lubię gotować. Gotuję oczywiście dla swojej rodziny, więc to jest taka rzecz, która mnie zdecydowanie odpręża. Bardzo chętnie odwiedzam wystawy sztuki, zwiedzam galerie, a z takich rzeczy, które można powiedzieć najbardziej mnie regenerują i ładują moje akumulatory, to są podróże. Są to podróże i krótsze, i dłuższe. W ciągu roku ze swoją rodziną zdarza nam się co jakiś czas wyjechać. Zazwyczaj jest to Europa i oczywiście zwiedzamy wtedy galerie, ciekawe miejsca, testujemy kuchnię, zwyczaje, także to są momenty, które są dla mnie ważne i które dają mi siłę na to, żeby tutaj kierować instytucją. To są też momenty takie, które dają mi inspirację do działania i które poszerzają horyzonty. A jeszcze w takich bardzo wolnych chwilach oczywiście uwielbiam czytać książki i czasem również maluję obrazy.
O proszę, już niedługo, lada moment, będziemy witać nowy rok, 2026, więc czego można pruszkowskiemu Kamykowi życzyć na ten nowy rok 2026?
No, panie redaktorze, życzeń nigdy, nigdy za mało. Planów i marzeń mamy oczywiście wiele. Są to plany, marzenia i mniejsze, i większe. Czego sobie życzymy? Życzymy sobie tego, żebyście Państwo byli z nami nadal. Chcielibyśmy mieć salę z gumy, <laughs> żeby móc pomieścić wszystkich chętnych, którzy przychodzą do nas na wydarzenia czy na takie stałe zajęcia. Życzymy sobie tego, abyśmy mogli realizować też szalone pomysły, bo takie też mamy. Szykujemy dla Państwa oczywiście wkrótce nowy sezon artystyczny i kulturalny. I tutaj życzymy sobie tego, aby ta nasza pasja i chęć tworzenia nie gasła i cały czas była mocna.
Zatem cała redakcja telewizji TEL-KAB i myślę, jestem przekonany, że też wszyscy nasi widzowie tego właśnie pruszkowskiemu Kamykowi życzą.
Dziękuję bardzo i również dla pana redaktora, dla całej redakcji i dla wszystkich Państwa, którzy oglądali naszą rozmowę.
A teraz jeszcze taka mała podpowiedź, gdzie można Was śledzić na bieżąco, żeby wiedzieć, co się u Was dzieje.
Na bieżąco wszystkie informacje, które podajemy, czyli wydarzenia, które się u nas wydarzą bądź wydarzyły, to oczywiście nasze social media, czyli strona na Facebooku i na Instagramie i jak również klasycznie, standardowo, <laughs> można powiedzieć, strona internetowa nasza, gdzie zamieszczamy plakaty z wszystkich nadchodzących wydarzeń.
A zatem, drodzy Państwo, zaglądamy do internetu, aby wiedzieć, co dzieje się w Kamyku i do Kamyka na wszelkie wydarzenia przychodzimy. I tym oto akcentem możemy sobie podsumować dzisiejsze nasze spotkanie, naszą dzisiejszą rozmowę w ramach kulturalnego bloku lokalnego.
Dokładnie.
Przypomnę tylko, że naszym gościem była pani Amelia Wyrys-Grabowska, dyrektor Miejskiego Ośrodka Kultury Kamyk w Pruszkowie. Pani dyrektor, bardzo dziękuję za spotkanie i za rozmowę.
Ja również dziękuję bardzo i pozdrawiam Państwa.
Pozdrawiamy naszych widzów z sali audytoryjnej Centrum Dziedzictwa Kulturowego, bo tutaj mieści się pruszkowski Kamyk i życzymy miłego dnia.